Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft. O tak. Jako że dawno nic nie dodawałem, to właśnie, co w związku z tym? No, nic nie dodawałem, nie miałem po prostu weny. A propos, co możemy robić? Teraz, szczerze mówiąc, nie mam też jakoś weny. No ale chcę w końcu coś dodać po tak długim czasie. Jak widzicie tutaj akurat mam tekstur paka wgranego. Jest to tekstur pack bodajże Quandary 6, wersja June, czyli czerwiec. Tak szczerze, takich wielkich zmian nie ma. Ale patrzcie. Ui, smile, smile. Dobra. Zastanawiam się teraz tak, ażeby chyba nie skończę robić Zagrajmy w Minecraft. Tak będzie git. Żeby skończyć Zagrajmy w Minecraft, nie wiem. Sądzę, że wam się to chyba nie podoba, te filmiki. No ale piszcie w komentarzach, czy chcecie, abym dalej kręcił tego Minecrafta, czy po prostu mu napiszcie spierdzielaj dziadzie, albo nie wiem, krowa jest fajna, albo zabiję tą krowę, nie wiem. Dobra, to nowości, które tutaj wprowadziłem, bo szczerze mówiąc nie leniuchowałem, kurczę. Dobra. Muzyczka w tle. Hop. Tutaj już takich wielkich zmian nie ma. Tutaj widzicie. A! Dementowa siekiera. Kurde, co jest? Nie mówcie, że lagi w mordę. Poczekajcie chwilę. Witajcie, jak widzicie, wróciłem. Wyłączyłem tamtego teksturpaka, bo mi lagowało strasznie. Nie wiem dlaczego. Z nowości. Nie wiem, czy to wam pokazywałem już. Tutaj lawę dałem po bokach. Tak super ekstra. Tutaj też lawa, lawa. Tutaj przy eksperymentach z lawą przez przypadek podjarałem się studnię, musimy ją naprawić. Dobra. Idziemy dalej. Uje, widzicie to? To jest nowość, jedna z większych. Oświetlenie nocne ala NaruciakM. Uje. Dance. Dobra. A może tak potańczymy, o. Fuck.
Dobra. Ale koniec tego dobrego. Tutaj takie z lawy świetliki, że tak powiem. No, widzicie? Nie wiem, czy to jest bug? Czy jak... O, patrzcie. Kurde. Tutaj na razie tego nie czytajcie. No super. A tutaj się respimy. Tak, tutaj. Pamiętam, jak to kiedyś wyglądało. No to też jedna z nowości, ale pokażę potem. Tam też jest nowość. Wszystkie nowości, Jezu. Dobra. Najpierw musimy odzyskać itemki. Wii. Dobra. Ciam. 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 Ciam, ciam, ram, ciam, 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 ciam. Wii, ciam. Jak widzicie, potem wam pokażę cave, w którym znalazłem, tak, diament i w trzy, za przeproszeniem, w trzy dupy. Wiecie, tak, przepraszam, że przeklinam, ale tego inaczej się nie da wyrazić. Żelaza i węgla. No. To jeszcze nie wszystko. Tutaj to nocne oświetlenie. Muszę powiedzieć, bardzo fajnie oświetla w nocy. Tam takie zrobiłem. Co to jest? No, nie wiem. Bawiłem się lawą. <laughs> A tutaj widzicie? <laughs> Dobra. A więc czytajcie tą historyjkę, którą dla was napisałem. Wiem, to jest błąd, bo to jest ostrażać. To nie jest ostraszać, wybaczcie mi. <laughs> O. Uje. I rodzinka! Dobra, wchodzimy. Czyżą. Drzewko, które nie chce rosnąć. Nazwałem go Henio, ale no, Henio chyba do niego nie pasuje, bo nie chce rosnąć. Przywitaj się z Papkinem. No Henio, niewychowany jest... Heniu! Nie! O, dobra. Ożywiłem go. I tutaj stół. Tak jakiś trochę mi nie wyszedł ten stół. No ale... Cóż zrobić? Tutaj crafting box. A tutaj patrzcie. Co to może być? A że powiem wam, że to są music diski. Tak, płyty winylowe. Które... A to jest właśnie... O, lag. Jak to się zwie? No... Kurde. Szafa kryjąca. O. Można ją zrobić tak jak skrzynkę, tylko że po środku trzeba dać diament. I takie otóż płyty możemy uzyskać, gdy Creeper zginie od strzału tego szkieleta. Ja zazwyczaj robię tak, że mam diamentowy mieczyk. Uderzam Creepera dwa razy i wtedy one shot, one kill, gdy go uderzy szkielet. Więc posłuchajmy, co tutaj mamy.
Rock! Rock! Dobra, starczy, za mocno ta muzyka dla mnie. A teraz druga. Jezu, jakaś kościelna muzyka. Oh my god. Dobra, chowamy winelki. Dziem, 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 dziem. Co jeszcze jest z nowości? A propos nowości, a propos nowości. Chciałbym zrobić most z tamtej wyspy. Nie wiem, gdzieś tam może. I jeszcze w ogóle z tej wyspy na tą i z tej na tą. Żeby to jakoś urozmaicić, bo ostatnio no, nudnawe się odcinki zrobiły, szczerze mówiąc. Zobaczcie na mój głos, no tak jak pisałem w poprzednim filmiku, wiecie, uroki mutacji. <laughs> Dobra. Patrz, patrz, mięsko, aui, aksy, dobra. Tu jest, tam, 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 tam. I widzicie, dokończyłem nasz domek drwala. Aż zarósł. Kurde. Aż zarósł. No, naprawdę, zarośnięty jest jak nie wiem. Muszę kiedyś ściąć te drzewa. Dobra, trudno. A to jest górka przeznaczenia. O, dzięki. Chester. Chester! Te, gdzie on jest? Chester! A, tu uciekłeś, Chester. Pa, no idź, no tu idź. Chester! Won! No. Dobra. I to jest górka przeznaczenia! O. Dobra. I z tej górki możemy zjechać w trzy dowolne miejsca. Pierwsze. Dim, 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 dim. Ło. Do domku drwala. Hop. Fuck, zarosło jak nie wiem. Nawet nie mogę się do, jak tam się mówi, dotrzeć do światła. Dokończony tak zarąbiście ten domek. Oh yeah. Normalnie mógłbym tu zamieszkać, tylko trochę mały ten dom. No ale cóż. Nic się nie poradzi. Nie wiem, po co dałem tutaj piecyki, ale... Kamień. Co robi w ogóle kamień w domku drwala? O, ten dźwięk. Czyli gdzieś tu jest monster spawner. Ale nie chcę go szukać, bo się boję stworków. Muszę to przyznać. Dobra. Ui.
Jak wiecie, znaczy przynajmniej dla mnie, ferie się zaczynają już w piątek. I będzie 2 tygodnie wolnego. Tyle odcinków dodam, że po prostu co najmniej muszę do 30 dojść. Dobra, lecimy do następnego miejsca. Tutaj trochę zakrętasów i takich ogólnie krętasów, zakrętasów. I bambo, nie patrzcie się, nie patrzcie się, nie patrzcie się. Nie patrzcie się, patrzcie się w wodę. Dobra. O, tak. Jak myślicie, co to jest do diabła? Jezu. I... O, myślałem. I jedziemy! Za mamusię! <laughs> I to jest właśnie cave, do którego się dokopałem. Już go szczerze mówiąc całego zwiedziłem. Wybaczcie mi, no ale po prostu nie miałem ochoty <laughs> nakręcać tego. Nudne było to strasznie. No i nie wiem, nie chcę się tam iść. No, kiedyś może przy okazji wam pokażę takie dziwne te źródełka lawy tutaj. Albo tu, o, co to jest w ogóle? Dobra. Uuu, dobra. Wychodzimy stąd. Mam? Nie mam. Jestem biedny, nic nie mam. Muszę się pochwalić, że ocenę mam nie najgorsze. Więc na pewno będzie dużo filmików. <laughs> Bing! Bing! Dobra. O, muszę ściąć tam stamtąd. What the fuck? Już noc? O, Jesus Christ. Dobra. Jeszcze jedno jest. Jeszcze potem jest najnowsza nowość, że tak powiem. Dobra, jeszcze ostatni zjazd. To ja go nazwałem kąpielowy zjazd. Patrzcie, najpierw tak. Kurczę. O dobra. Taki zrobiście szybko.